Wykru- wykrywam tu, gdzieś tutaj klony. Przeszukać teren. Rozkaz, rozkaz. Komandorze, atakować? Na mój rozkaz, Gregor. Ser, mam tu je... Nieźle. Zaraz, klon tam jest. Upsi. To moja chwila. Mm. Więcej klonów. Dużo więcej. Dużo, dużo więcej. Droidzie. Jakbyś chciał wiedzieć, nie ma... To już po tobie. Mm. Chciałem powiedzieć, nie macie połączenia. Jesteście tutaj zdani tylko na siebie. Nie chcę, zostaniecie jeszcze pokonani przez separatystów. Uwierzcie mi. Dobrze się spisaliście, ale tą nockę musimy już przespać. Dobrze, wszyscy wstali. Musimy znaleźć jakiś ratunek. Hm. Oddział klonów. Co wy tutaj robicie? Zaraz, to hrabia Dooku. E, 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 e. Tak. Ło. Jack, musisz coś wymyślić. Ja się nim zajmę. O! Nie, pokonasz mnie tak. Hej, ty, złap to. Dobrze, a teraz musimy się stąd zmywać jak najszybciej. Widzę jeden z naszych statków. Pole, musimy tam pójść.